Witam serdecznie. W tym odcinku poradnika technicznego, zgodnie z obietnicą, pokażę Wam, w jaki sposób uzyskać na aplikacji mobilnej Nice Wi-Fi informację o tym, że brama wykonała wysłany przez nas rozkaz. W tym celu posłużę się bardzo fajnym interfejsem, który znajduje się w opakowaniu razem z modułem Nice Wi-Fi, oznaczonym jako NICE-INT. Do prezentacji wykorzystam bardzo popularną jednostkę szlabanu M5 Bar. Na początek bardzo ważna informacja. Moduł NICE-INT współpracuje tylko i wyłącznie z centralami bluebusowymi, kompatybilnymi z systemem Nice Opera. Wszystko, czego potrzebujecie do realizacji podłączenia modułu NICE-INT do centrali, to moduł Nice Wi-Fi, programator OView oraz płaski wkrętak. Pierwsze, co musimy zrobić, to wybieramy jedno z wyjść centrali, do którego podłączymy moduł NICE-INT. Ja wybieram wyjście Light i dokonuję połączenia. Uwaga na biegunowość tego połączenia. Jest ono zobrazowane na grafice na ekranie. Cienki czarny przewód wychodzący z interfejsu podpinamy do wejścia czujnika IN1 w module Nice Wi-Fi. Teraz przechodzimy do konfiguracji wyjścia centrali. Ja podłączyłem moduł do wyjścia Light w szlabanie. Muszę teraz skonfigurować go w taki sposób, aby przy zamkniętym ramieniu na tym wyjściu pokazywało się 24 V. Czyli w programatorze Nice OView muszę ustawić funkcjonalność tego wyjścia jako kontrolka bramy zamkniętej. Wchodzimy do menu, funkcje centrali, jeszcze raz funkcje centrali, parametry zaawansowane, konfiguracja wyjść. Nasze wyjście Light znajduje się pod pozycją wyjście numer 1. Szukamy funkcji brama zamknięta. Zatwierdzamy OK. Gotowe. To, co mieliśmy do zrobienia przy automatyce, przy siłowniku, już za nami. Teraz najważniejsze jest to, aby w naszej aplikacji na telefonie komórkowym pojawiała się odpowiednia ikona, adekwatna do tego, z jaką automatyką współpracuje nasz moduł Wi-Fi. Aby dokonać ustawień modułu tych, które w tym momencie nas interesują, czyli czujnika wyjść, jak i ikon, musimy zalogować się na naszym profilu Supla. O tym, jak utworzyć konto i jak wygląda cała procedura rejestracji, pokazywałem właśnie w poprzednim filmie. Logujemy się na nasze konto.
Następnie klikamy w ikonę Urządzenia wejściowe, wyjściowe. Powinno się wtedy pojawić menu urządzeń, w którym odnajdziemy nasz sterownik Wi-Fi. Klikamy w nie. Schodzimy na dół strony i klikamy Otwieranie, zamykanie bramy wjazdowej. W nowo otwartym menu możecie zmieniać funkcję sterownika, czas zadziałania wyjścia przekaźnikowego, a także ikonę, która będzie nam towarzyszyć w aplikacji mobilnej. Jak widzicie, standardowo ikona odzwierciedla bramę wjazdową, najprawdopodobniej przesuwną. My chcemy, aby pojawił się tutaj szlaban. Klikamy Zmień ikonę. Jak widzicie, mamy dostępną właśnie tą bramę przesuwną, bramę skrzydłową, jak i szlaban. Wybieramy szlaban i zatwierdzamy zielonym ptaszkiem. Aplikacja potwierdziła nam, że dane zostały zapisane. W zasadzie to wszystko. Możemy wylogować się z naszego profilu. Teraz pozostaje sprawdzić, czy aplikacja mobilna na naszym smartfonie odpowiednio wyświetla ikonę. Jak widać, operacja powiodła się. To wszystko. Przedstawione przeze mnie rozwiązanie daje operatorowi bramy optyczne potwierdzenie tego, że brama wykonała rozkaz na aplikacji mobilnej. Natomiast w tym miejscu zaznaczam, że tego typu sterowanie jest niebezpieczne, zwłaszcza wtedy, gdy nie widzimy tej bramy i nikt nie nadzoruje jej pracy. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnych wydań. Do zobaczenia.